Nie! A nie mówiłem? Nie dopadniesz nas krokodylu! Uh. Ja tu tak daleko nie skoczę. Mam bardzo krótkie nogi. No, to może ten jeden raz mógłbyś mieć krokodyle-odporne buty? Koko! Oj, tak, sorki. Ale jak niby Wafel ma się przedostać? Eee... Już wiem! Chodź ze mną, Koko! Dawaj, wyjdź mi na barana! <grym znać> Ej, ten robak wygląda jak nie, jak nie, Blue! Blue! Zostałaś. Jak ty przejdziesz przez tę rzepę? nie, blue. No nie, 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 bo zasady, to zasady! Patrzcie, autobus. Gotowa blu? Gotowa?